Tu jest.
Widzę.
Właśnie go głaszczę.
Ola.
Jest słodziutki, ale naprawdę
A daj, daj go troszkę wyżej. O, czekaj, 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 czekaj.
może trochę. No dalej mały.
Sam próbuję. Dawaj, mały, dawaj.
No.
Daj, daj, daj.
Daj mi ten, może ten telefon. Naprawdę jestem pełna podziwu. Pierwszy raz głaskam nietoperza.
Widzę nie...
Ale jest naprawdę słodziutki.
Dobra, Ola. No daję ra... Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj mały, dawaj.
Tylko żeby wyżej wyszedł. Ej, ale to jest...
No trudno, my go musimy zostawić, no.
Ej, ale to jest chyba zły pomysł dawać go na drzewo.
Przecież on łazi po drzewach.
Wiem, ale grzmi. I jak walnie w drzewo, to... Dobra.
<laughs> Oszczędźmy. O, to nasz słodziak.
Dobra. O, dobra, Ola.
Nazwiemy go jak? Pan Pufels? Nie, no może bestia. Bestia, tak, to jest bestia.
To będzie pan Słodka Mordka.
<laughs> No ale naprawdę, jest słodu, słodziutki sweets.
No to mówię, to będzie pan Słodka Mordka.
Jeżeli to oglądasz, uwierz, nie jesteś w stanie tego przeżyć naprawdę. Gdyż głaskanie nietoperza to nie jest rzecz codzienna. Ale jest to najsłodsze chyba zwierzę. To takie, może nawet trochę niebezpieczne, bo jak był w słoiku, jak żeśmy go znalazły nad wodą, to <clears throat> powiem, że szczebiotał zębami.
No, słodkie ma też
No.
Takie małe, ale ostre.
My niestety zaraz będzie burza i musimy chyba się zmywać. Ale bardzo żałuję, że musimy go zostawić, prawda?
Mały daj. Musimy go zostawić.
To jestem ja.
Ej, Ola, chodź, bo Ola, idą jacyś ludzie, musimy wzię wziąć te rowery.
Nie wiem, pewno źle wyszłam. I Patrycja. Dobra.
Da, dasz radę.
Bywaj, maluchu.
To jest pan Słodka Mordka. Chodź, on da radę. One sobie same poradzą.
Oh.
Jak nietoperze dają sobie same radę, to...
Dobra. Chodźcie.
Dobra.
No, to niestety było tyle, także
Tak, więc...
żegnaj.